Siemano, siemano, kochani. Przeciskamy się tu, kurwa. Między płot. Lecimy klasycznie do Lidla. Kurwa, z górki się nie wyjeb. No Lidl jest. Kurde, mam nadzieję, że mi się w torbie nic nie wylało, bo coś chlupocze. Taka pogoda, wam powiem, się zrobiła fajna. Jak tako jest. Jak wstawałem rano to co tam trąbisz? Wstawałem rano, to było jaśniej niż teraz jest. Lecimy. Zakupimy szybko coś. Kurwa, to przeneka. Ale przechodząc do tego, co chciałem powiedzieć. Światło, kurde. Wchodzę do Lidla i kiedyś były takie cynamonki w tym Lidlu i kompletnie się nie spodziewałem. Wchodzę, patrzę na półkę. O, babka na rowerze. Sport to zdrowie. Wchodzę i patrzę, kurna ty. Nagrałem tą przebitkę z pączków. Tak. I patrzę obok tego cynamonki. A kiedyś były chyba też właśnie porą zimową i wycofali tak na wiosnę i wprowadzili te pączki pistacjowe. No po prostu, a one nie wiem, nie czuć tej pistacji. Jest po prostu słodkie jest. Tak trochę białą czekoladą i słodkie. Więc to chujnia, ale te cynamonki wjeżdżają fest. I zostały już od razu 3 zakupione. No właśnie, dość taka pogoda. Czekaj, nie widać tak dobrze, bo tu trochę przyciemnia coś. No, taka pogoda. Ale jak wstawałem o 6, słońce zaczęło świecić, wschód. Po 6. Koło 7 jak jadłem, nie, koło 7 nie jadłem. Koło 7 już jak byłem na nogach, to dawało promieniami. Trochę już chmurki nachodziły. I od tego Sky Towera się odbijało się świat. Ale 8:30 się taka szarzyzna zrobiła. Ale to fajnie, ja lubię tak szaro. Jesień pasuje mi właśnie do takiego szarego. A nie, no tu pójdziemy od razu. Jak jest szaro jesienią, to mi pasuje. A nie takie, że słońce, wiatr. To nie. Samochodzik. Nie będę już dużo pierdolił. Pokażę te cynamonki. Zaraz. I lecimy. Ławeczka. Co jakieś rozgrzewkowe przygram. Co to? Tak się prezentuje.
No powiem wam, że takie coś mi wyskoczyło. Ale to jak zjadłem 3 pączki. Tak jakaś dzika fantazja. I zjadłem te 3 pączki i na drugi dzień. Nie jedzcie cukru. Nie opłaca się. No kurde, a tak to się prezentuje. Ja pierdolę. Ale to wjeżdża. No. Najlepszy wypiek. Najlepszy wypiek z Lidla. Słodki. Jak masełko. Muszę mojemu koledze wysłać, że już weszły. Lecimy na trening. To na potem.
Młody kiedyś on wszystko
Paweł mocno.
To ty siadaj pierwszy, a potem ja. Czy nie chcesz?
Gra z Pawłem w ogóle jest kurwa
Ale hamulec miał, tak? Jechałeś kiedyś dobrym rowerem?
Nie jechałem dobrym rowerem. Naprawdę, nie.
Zastanawiam się, dlaczego masz
Nie mam pojęcia. Bieganie też nie jest jakieś przyjemne. Ale nie biegłem nigdy w ogóle tak jak ostatnio, że tam
To było tutaj
bieganie.
Robimy sobie 3 serie. Dołożymy. Dołożymy. Robimy 3 serie. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Odkąd robię pin pressy, widziałem, zauważyłem, już jest stabilizacja. Dobra. No HP 60 na 3. Te 62,5. Tak dziwnie poszło. Ale udało się. Czeka nas jeszcze bis w nocy i Giant Press. I to tyle.
Nie będę pierdolił, ktoś zajął Smitha, więc robimy na warkoczach.
I'm going for that pro card. I'm going for that fucking meat fucking title. I want that shit, man.
Matko Boska, taka akcja, widzowie. Jadę sobie tramwajem, już wysiadam i tak mam... W kieszeni nie mam kluczyka, o co chodzi, co nie? I myślę przez chwilę, kurde, ty nie zapomniałem. Szukam po torbie. Nigdzie nie ma w torbie, bo tu zawsze jest taka mała w środku, jest taka mała wnęka i tam wkładam. Ale tam nie włożyłem i w tym był problem. Bo myślałem, że może na siłowni w szafce, no ale mówię, przecież w szafce wszystko pamiętam, że wykładałem, że była pusta. Coraz druga część. Kurde, widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Proszę Państwa, ale śnieg. Fiu, fiu, fiu. O, śnieży, śnieży. No właśnie, kupiliśmy. 82. Fuel. Właśnie powiem wam, że w tych blazerach to ja lubię chodzić. Kurde, nie wiem, czy mnie widać w ogóle. Ja mówię, że w tych blazerach tak zajebiście się pomyka. One są dosyć płaska podeszwa. Dodatkowo są wychodzone. Wychodzone są. Rozwiązana sznurówa. Jeszcze są dodatkowo już poprzecierane od dołu, w sensie, że jest starta, więc jest jeszcze niższy ten but. No i zajebiście tak mi się chodzi w tych butach. Kurde, taka wygoda. Jak ja miałbym tak kamerę trzymać, mnie już bark boli, a telefon trzymam na ugiętej ręce.
No i co, lecimy do Biedry, trzeba jakieś zakupy zrobić. Klasyczny. Chleb tostowy, marchewka, ogórki. Jutro na pewno też kupimy maliny w Lidlu. To będzie w jutrzejszym vlogu. Znaczy, jutro będę kręcił z treningu, więc... Miesiany, misiany, misiany, misiany. Właśnie, takie tutaj pokusy na wyjściu z Biedronki są. Mamy zakupy zrobione. Chwila. Jednak te maliny kupiłem, bo była promka w Biedrze też. I płatki dodatkowo. Będzie na 3 tygodnie płatków, bo ja sypię po 50 gram do posiłku, a jem posiłek taki jeden, więc będzie bardzo długo. Klasycznie kobieta. Przychodzimy, trzeba zachować uważność.